Witam, witam, witam wszystkich. Witam, witam wszystkich. Witam wszystkich. Ja się będę teraz golił.
Powiedz mi, dwie wystarczy?
Do pracy mi tak, dwie to wystarczy, bo przerwa jest tam na 18.
Dobra. Dobra, spoko.
No. No właśnie, ja teraz się szykuję. Muszę się ogolić, bo dzisiaj do pracy na popołudnie. I muszę się ogolić. Nie jestem przyzwyczajony zbytnio na popołudnie. Taka jest prawda, widzowie fani. No ale co zrobić? Nic się nie zrobi. Trzeba zarabiać. Dzisiaj na popołudnie, no to od poniedziałku do piątku. Mam tak grafiku ustawiono, widzowie fani, że mam tak ustawiony grafik. No co zrobić? Nic się nie zrobi. Tak mam grafik, trzeba się trzymać tego grafiku. Wczoraj był stream, jak wiecie o tym. Też taki niedługi był, ale spędziliśmy z wami czas. Czas spędziliśmy, chcieliście streama, odpaliliśmy wam streama. A dzisiaj idę do pracy, do 22. Nie jestem przyzwyczajony do tego, uwierzcie mi. No ale trzeba się przyzwyczaić. O, mam do was pytanie. Nawaliło wam śniegu? Sporo. Bo jak wstałem, no Jezus, łobabel. Łobabel. No, ładnie posypało. Wczoraj w był deszcz. Cały dzień padał, a dzisiaj, witam, witam. A dzisiaj przez noc musiało ładnie, bardzo ładnie napadać śniegu.
Przez <clears throat> noc. O Jezu. Ciekawe, czy dojadę dzisiaj do pracy, bo jeszcze sypię skubany śnieg. Uwierzcie. Bo ja teraz też ogarnąłem. Musiałem odśnieżyć. Musiałem odśnieżyć właśnie. A wiecie o tym, że na swoim posesji jak się nie odśnieży i ktoś sobie nogę czy tam łapę złamie na waszej posesji, to ta osoba może oskarżyć. Wiecie o tym? Chyba wiecie o tym. Ja musiałem się ogarnąć. Ogarnąć, żeby nikt sobie nie połamał, bo to jest nie sztuką. Sztuką właśnie odśnieżyć. Co tam? Ja spontanicznie mówię, zrobię tylko streama, bo jeszcze jestem tam, a później jadę do pracy. Od 14 muszę być w pracy, bo jest zmiana 14 do 22. I dlatego wstałem wcześniej, żeby ogarnąć śnieg. No i wiadomo, ja zrobię dla was przyjemność, zrobię takiego streama małego dla was, widzowie i fani. Trzeba ładnie wyglądać. Trzeba o siebie dbać. To jest podstawowe. O siebie dbać. Widzowie i fani.
O, Mary, Mary, widzę, widzę. Pozdrawiam cię. No. Jak wiecie, widzieliście, że już tego okapu nie ma. Jest ściągnięty okap. Ten słynny wasz ulubiony okap. Znikł już. Ten słynny okap wam znikł. Widzicie, widzowie fani. W tym tygodniu przyjedą meble do nas. Będą meble. W tym tygodniu już. O to zobaczycie, bo w tym tygodniu powinny być już, przyjadą do nas meble. Fachowcy to zmontują, bo ja nie mam czasu. Ja chodzę teraz na popołudnie. W tym tygodniu mam na rano, a dzisiaj na popołudnie, od dzisiaj, czyli od poniedziałku do piątku. A później na następny tydzień od rana i mam tak tydzień na rano, tydzień na popołudnie i tak w kółko. No co zrobić? Ja się nie wstydzę. No. Git mają was. Oglądny jestem. Trzeba o siebie dbać, to jest podstawa. To jest podstawa. O siebie dbać. Widzicie? Widzowie fani. Tak mówię. Jutro prawdopodobnie, ale to jeszcze nic nie wiem, co i jak. Może być tak, że jutro będzie może Kobra wam streamowała. Bo ja wiadomo, na popołudnie jestem, to nie mam możliwości streamowania. Taka jest prawda. Widzowie fani, no trudno. Trudno to się mówi. Bo pytałem się was wczoraj na streamie, czy byście chcieli, żeby Kobra streamowała któryś dzień, jak ja jestem na popołudnie w robocie. Dużo ludzi właśnie pisało, że tak. Musimy się właśnie zastanowić, jak to ogarnąć, żeby Kobra wam streamowała.
A ja będę dopiero streamował w sobotę. Bo w tygodniu, w ten tydzień to wypada, bo ja pracuję od 14 do 22, to nie mam możliwości. W pracy nie będę streamować, bo mam robotę. Od tego zacznę. Ja wiem, niektórzy by się chcieli, żebym pokazał, jak pracuję. Nie muszę, to jest moja prywatna sprawa. Was to nie powinno interesować. Może wy pokażcie swoją pracę tego typu, a nie namawiacie mnie na jakieś bzdurne filmiki z pracy. Taka jest praca, to jest mój interes prywatny, co ja tam w pracy robię. Taka jest prawda. Nie ma co się tutaj oszukiwać, ani nic. Taka jest prawda. Poczekajcie, bo coś tam się... Łobaben. Już mam cię. Łobaben. O. O. Tak jak mówiłem. Postaramy się, żeby Kobra wam streamowała tego. Ja tylko będę, jak będę miał trochę czasu w pracy, to po prostu wejdę i będę obserwować. I taka jest właśnie, widzowie i fani, taka informacja. Co to znaczy łobaben? Nagle tak złożyło mi się, był, pamiętacie, jak robiłem pierwszy stream, co mi zerwało się krzesło, całe poleciał na dół i ja powiedziałem łobaben. Tak znikąd wyszło właśnie to słowo. I tak zostało. Łobaben, jak się mówi. No to tak z nienacka wyszło. No dobra, kończę, widzowie fani, bo ja muszę zjeść śniadanie z obiadem prawie, bo wiadomo, jechać do pracy. No i dajcie suba na kanale, dajcie lajka na moim fanpage'u. Jak macie jakieś pytania czy tego, możecie... A, właśnie, jeszcze informacja dla was, bo ja bym zapomniał przed chwilą. Informacja dla was, widzowie fani, w sprawie tych pozdrowień. Ja wiem, tam są parę zaległych jeszcze pozdrowień. Przedstawiam to wam na sobotę, bo miałem to wczoraj zrobić, no ale wczoraj też musiałem jechać załatwić, mimo to, że była niedziela.
No ale musiałem załatwić, bo wiadomo, dzisiaj do roboty. Jak chcecie sobie zamawiać te pozdrowienia, to zamawiajcie, tylko termin oczekujący na zrobienie pozdrowienia będzie w sobotę w południe. Bo teraz tygodniowo, jak jeszcze idę na ten tydzień na popołudnie, nie dam rady. Żebyście wiedzieli. Tylko wysyłacie screena, potwierdzenie wysyłacie na primi. Dekada pozdrowienia. No i czas oczekiwania jest w sobotę. Jak mi się uda jeszcze, dzisiaj to już wątpię w to, ale na przykład jutro zaraz bym to ogarnął. To wszystko będzie w zależności jak jutro, bo dzisiaj jak ja musiałem pospać, odśnieżałem śnieg, musiałem odśnieżyć drogę i dzisiaj już nie mam takiego obrotu. Ja dlatego nie lubię chodzić na popołudnie, widzowie fani, bo naprawdę koryguje mi to wszystko. No ale takie żywo, no co zrobić, nic nie zrobię. No dobra, trzymajcie się, jak coś, to piszcie na moim fanpage'u, jak coś, no i po prostu pozdrawiam was, trzymajcie się, bam, bam, bam.